Małe psy mają przerąbane. Powiedzmy sobie szczerze. Często są traktowane jak breloczki do torebki. Kompletnie się ich nie szanuje. Nie szanuje się także ich psich potrzeb. My z Benkiem idziemy teraz na spacer i pogadamy sobie trochę o tym. Kiedyś te małe psy, tak zwane zaczepno-obronne, czyli zaczepiają, a potem trzeba je bronić, kiedyś mnie wkurzały. Pełno ich na osiedlach, takich małych chamów, które rwą się i obszczekują inne psy, doskonale wiedząc, że ich opiekunowie nie tylko nie zwrócą im na to uwagi, ale także doskonale one wiedzą, że nie poniosą żadnych konsekwencji za swoje zachowanie. Z tym, że jak wejdziemy głębiej w historię tych psów, to bardziej mi ich szkoda niż mnie wkurzają. Bo przeważnie są one tak fatalnie traktowane przez opiekunów, że po prostu nie mają prawa być normalne, miłe i stabilne. Każdy po takim traktowaniu miałby problemy. O co chodzi? Zacznijmy od tego, że małe psy mają mnóstwo problemów, bo często mają zerowe poczucie bezpieczeństwa w swoim otoczeniu. Nierzadko widuje się, że opiekunowie małych psów to zwykli panikarze. Nie pozwalają swojemu psu spotykać się z innymi psami, czyli nie pozwalają budować mu kompetencji społecznych, a tym samym pewności siebie, jak i nie zaspokajają jednej z najważniejszych potrzeb, czyli psiego towarzystwa. Psy przejmują strach od swoich opiekunów i jak widzą, że ich opiekun na widok innego człowieka z psem nagle sztywnieje, łapie tego malucha na ręce i salwuje się paniczną ucieczką, to i ten pies potem także boi się innych ludzi i innych psów. Bo przecież to logiczne, że jego opiekun musi mieć powód, żeby tak się zachowywać. Nie jest przecież wariatem, prawda? Prawda? Nie czaję, po co ktoś zdecydował się na opiekę nad małym psem, jeżeli wszędzie widzi zagrożenia i panikuje. To błędne koło. A jeżeli pies trafi na trochę mądrzejszego opiekuna, który pozwala swojemu psu spotykać inne psy, to często niestety także ten pies ma zerowe poczucie bezpieczeństwa, bo opiekun nic nie ogarnia. Puści swojego psa do zagrody z większymi psami w jakimś psim parku, stoi z innymi opiekunami, patrzą oni, jak te psy się bawią, a tak naprawdę ta zabawa, ta bieganina zabawą de facto nie jest, bo inne psy potrafią bawić się doskonale, ale tym małym psem. I on często podbiega do swojego opiekuna, sygnalizuje mu, żeby mu pomógł, zabrał go stąd. Ale nikt mu tam nie pomoże, bo opiekun nic nie ogarnia z psiej komunikacji i myśli, że pieski się fajnie bawią.
Kolejna sprawa. Małe psy przenosi się kiedy chce, bierze na ręce. Małe psy nie tyle się nawet dotyka, ale maca się je jak chce i kiedy chce. Bo to tylko 5-kilogramowa zabaweczka. Nikt tam nie patrzy, czy ten pies chce być dotykany. A jak powie im, że nie chce, to i tak każdy go tam zlewa. Wiecie, bo jakby 50-kilogramowy pies powiedział komuś, nie macaj mnie tak, i burknąłby mu, pokazując zęby, to te osoby szybko by zabrały rączki i by miały pełne pieluchomajtki i uszanowaliby jego komunikat. A komunikatu takiego 5-kilogramowego psa nikt tam nie uszanuje. Nierzadko widuje się także na spacerach, jak te małe psy przestawia się na smyczy jak zabawki. No bo jakże łatwo majtnąć na smyczy takim 5-8 kilogramowym psem, gdy opiekunowi nie chce się stać 2 minut nad kępką trawy, którą ten pies wącha. No i wyobraźcie sobie spacer tych psów. Nie dość, że większość ich potrzeb nie jest zaspokajana, czyli brak psich kumpli, swobodnej eksploracji i tak dalej, to nawet na takim osiedlowym spacerze nie mogą się gdzieś dłużej zatrzymać, albo idą przez osiedle pełne strachu na wszystko, co się pojawi i ujadają. Taki spacer, takie życie to katorga, zaserwowana im przez opiekunów. Kolejna sprawa. Małe psy za często się kąpie. Na domiar nie pozwala się im ubrudzić na spacerze, potarzać, łyknąć wody z kałuży. W ogóle nie pozwala im się być psem, robić psich rzeczy. Kolejna sprawa. Małe psy często zabiera się w miejsca, w których czują się fatalnie, czyli kawiarnie, deptaki, galerie handlowe. No środowiska totalnie nieprzyjazne psom, gdzie jest hałas, milion bodźców, szybko przemieszczający się ludzie, obiekty, tłumy, beton i tak dalej. Problem z ujadającymi małymi psami, które proszą się o śmierć w paszczy dużego psa, totalnie się lekceważy. Bo powiedzmy sobie szczerze, nie uwierają one opiekunów na tyle, żeby wysilić się nad jakimś rozwiązaniem tego problemu, tak jak w przypadku rzucających się dużych psów. No bo takiego małego psa wystarczy majtnąć na smyczy jak lalką, zrobić jeszcze 5-minutowe kółeczko wokół bloku i do domu, spokój. Reasumując moją dzisiejszą gadaninę, to szkoda mi tych maluchów, bo mały pies to nie zabawka, to pełnoprawne zwierzę i zasługuje ono na to, aby traktować je z szacunkiem.